Odkryj swoją ścieżkę kariery, która jest zapisana w horoskopie. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego niektóre zajęcia przyciągają Cię bardziej niż inne? Twój kosmogram może Ci wskazać, jakie zajęcia najlepiej rezonują z Twoją ścieżką duszy w tym życiu. W materiale tym dowiesz się, jak analiza punktu kariery nazywanego Medium Coeli może pomóc Ci odnaleźć idealny dla Ciebie kierunek rozwoju zawodowego. Przygotuj się na podróż w poszukiwaniu swojego powołania. Witam Cię ciepło i serdecznie na kanale Astrologia w Teorii i w Praktyce, gdzie analizujemy układy planet i odkrywamy, jak kosmiczne energie kształtują nasze życie. Medium Coeli, często określane skrótem M C, jest jednym z najważniejszych punktów w horoskopie. Nie jest to planeta ani żadna fizyczna forma w materialnej przestrzeni, lecz jest to raczej punkt na, dia- na diagramie horoskopu, który odnosi się do naszego życia zawodowego, ambicji, powołania czy kariery. W materiale tym omówimy, czym jest Medium Coeli i jak odnaleźć je w horoskopie oraz jak interpretować jego położenie w poszczególnych znakach zodiaku. Medium Coeli z łaciny oznacza środek nieba i jest to najwyżej położony punkt na niebie w trakcie wędrówki Słońca w danym dniu. W horoskopie zaś to punkt, który znajduje się na szczycie dziesiątego domu i jest to przestrzeń powiązana właśnie z karierą, osiągnięciami zawodowymi, pozycją społeczną i najogólniej mówiąc naszym miejscem w społeczeństwie. Medium Coeli odzwierciedla to, jak naturalnie dążymy do realizacji naszych celów zawodowych, jakie mamy aspiracje życiowe. Czyli mówiąc w skrócie, kim chcielibyśmy się stać u szczytu naszego rozwoju, a także wskazuje nasz potencjał i możliwości do urzeczywistnienia tych naszych pragnień i aspiracji.
Medium Coeli wskazuje więc na naszą ścieżkę kariery i nasze długoterminowe cele, jakie sobie stawiamy w naszym życiu. Na przykład chcę zostać aktorem, chcę być wybitnym chirurgiem, chcę budować solidne, piękne domy, chcę szyć piękne ubrania, chcę mieć największą firmę w Polsce, czy też chcę zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. M C jest więc związane głównie z tym, jak działamy w, w przestrzeni publicznej. To rodzaj naszej profesjonalnej twarzy, którą pokazujemy światu i to, jak chcemy, aby inni widzieli naszą pozycję, nasz sukces. M C, Medium Coeli, wskazuje na nasz wizerunek publiczny. Jak inni widzą nas w kontekście naszej kariery i działań w społeczeństwie, a naszych działań w strukturach, instytucjach. I jeśli nasze Medium Coeli jest silne, wyraziste, z dobrze obsadzonymi planetami, otoczenie może odbierać nas jako kogoś, jako tak, jakiegoś wybitnego fachowca, autorytet w jakiejś danej dziedzinie, jakiegoś charyzmatycznego lidera, któremu można zaufać i oddać później na niego swój głos. Medium Coeli wskazuje więc też na taką naszą ogólną reputację i prestiż. Nie jest to związane jedynie z chwilowymi takimi sukcesami, choć często tranzyty przez ten punkt, tranzyty planet, mogą wskazywać na takie chwile, ale raczej z tym, jaką mm, chcielibyśmy długoterminową właśnie taką spuściznę chcielibyśmy pozostawić po sobie. Nawet jeśli jest to czasami mocno nieuświadamiane i nie jest przez nas jakoś świadomie realizowane. Mm. Zadajemy sobie tutaj pytanie, czy po latach pracy zawodowej będziemy pamiętani jako ktoś, kto przyczynił się do polepszenia jakości życia innych ludzi, jakie pozostawimy po sobie dziedzictwo, czy to materialne, czy to intelektualno, intelektualno-duchowe. I jakie wartości tym samym chcemy przekazać światu.
W praktyce oznacza to, że często sukces życio- nasz sukces życiowy nie jest realizowany wyłącznie w takich klasycznych kategoriach kariery, takich jak prestiżowe stanowisko czy w jakieś wysokie uposażenia, ale w tym, na ile jesteśmy w stanie inspirować innych, szerzyć wiedzę, taką wiedzę zgodną z naszym indywidualnym właśnie potencjałem i jak nasze aktywności mogą odcisnąć swoje piętno później na otaczający nas świat. Każdy z nas manifestuje swoje Medium Coeli w bardzo unikalny sposób i dzięki temu na świecie jest taka różnorodność profesji, zajęć czy zawodów, co pozwala każdej jednostce, jeśli tylko mm, żyje w zgodzie ze swoją matrycą urodzeniową, na szczęśliwe spełnienie się jako istota społeczna. Aby zidentyfikować Medium Coeli w horoskopie, należy przede wszystkim znać swoją godzinę i miejsce urodzenia, a później wyliczyć jego położenie, najlepiej w programie astrologicznym, który wyrysuje nam kosmogram ze wszystkimi elementami, takimi jak choćby władca Medium Coeli, którego położenie i aspekty doprecyzowują nam jego charakter. Również planety znajdujące się w pobliżu tego punktu mogą również równie silnie wpływać na jego naturę. Przykładowo Jowisz na, właśnie na Medium Coeli może wskazywać na osobę ekspansywną, taką, która nie zadawala się jakimiś małymi sukcesami. To ktoś, kto działa z rozmachem i przychodzi mu często to z dużą łatwością. Z kolei zaś Saturn w pobliżu Medium Coeli może sugerować, że sukces zawodowy wymaga ciężkiej pracy i wytrwałości i przychodzi często w późniejszym okresie życia. W naszym tutaj przykładzie, który widzimy, mamy Medium Coeli położone w trzynastym stopniu i pięćdziesiątej drugiej minucie znaku Koziorożca, a jego władca, Saturn, położony jest w znaku Ryb.
na wierzchołku dwunastego domu, co wskazuje na osobę, która wyznaczając swoje cele życiowe, chciała, dąży do uzyskania jakiegoś najlepiej wysokiego stanowiska w firmie, dużej firmie, w jakichś instytucjach państwowych o, o silnej hierarchii, którą przyciągają właśnie struktury i taka osoba tutaj planuje taką bardziej długoterminową ścieżkę kariery. Nie jest to jakiś sprint, a raczej taki maraton. I jest do tego skłonna poświęcić dużo, by osiągnąć właśnie ten swój cel życiowy. Jednak Saturn tutaj znajduje się w znaku ryb, w dwunastym sektorze horoskopu, co może osłabiać właśnie siłę Saturna, a tym samym Medium Coeli, gdyż takie położenie wskazuje na brak pewności siebie i może taka osoba mieć skłonności do, też do jakiejś nadmiernej introspekcji, a także do mm, zaniżania mm, własnych wartości, własnych umiejętności. Osoba taka mm, preferuje intuicyjne podejście i może mieć problemy z koniecznością pracy w sztywnych właśnie strukturach, jakichś ramach, gdzie obowiązują jakieś ścisłe korporacyjne reguły. Saturn tutaj w dwunastym domu ma skłonności do wycofania, szczególnie gdy jest w retrogradacji i do pracy w samotności. Co może być problemem tutaj dla tej osoby? Praca właśnie w dużych firmach, gdzie praca taka zespołowa i jakieś różne takie sieci kontaktów są najczęściej kluczowe dla sukcesu. Osoba taka może odczuwać głębokie jakieś wewnętrzne lęki związane z jakimiś wcześniejszymi niepowodzeniami lub jakimś odrzuceniem też, co może utrudniać jej mm, ryzykowanie i podejmowanie jakichś odważnych, ważnych decyzji zawodowych. Saturn w rybach wskazuje na, tutaj na silną potrzebę jakiegoś duchowego rozwoju właśnie, co może kolidować z jakimiś surowymi, często materialistycznymi celami dużych firm czy instytucji.
Osoby te mogą, osoba taka może czuć się nie na miejscu w takich środowiskach, gdzie liczy się przede wszystkim najczęściej zysk i hierarchia zawodowa. A osoba taka, jeśli nauczy się jednak łączyć swoją intuicyjną naturę z dyscypliną i wytrwałością, ma szansę na sukces, zwłaszcza w dziedzinach wymagających, wymagającej pracy za kulisami lub w instytucjach, ale takich bardziej o charakterze duchowym, opiekuńczym, jakimś badawczym. Czyli najprościej mówiąc, taka osoba może zostać jakąś osobą duchowną i piąć się w jakiejś hierarchii kościelnej, lub też na przykład pracować w jakichś dużych strukturach, ale będąc gdzieś bardziej głęboko schowany gdzieś tam niż na, na, będąc na widoku. Widzimy więc, że znak zodiaku, w którym położone jest Medium Coeli i położenie je, jego władcy, wnosi takie unikalne cechy do tego, jak, w jaki sposób dążymy do naszego sukcesu i jak kierujemy naszą, naszą ścieżkę ducho- zawodową. Omówmy teraz pokrótce, jak Medium Coeli działa w poszczególnych znakach zodiaku i jakie przykładowe zawody są skorelowane z tym położeniem. I pamiętajmy, że to tylko ogólna charakterystyka. Medium Coeli w Baranie charakteryzuje osoby odważne, dynamiczne i gotowe do podejmowania inicjatywy. Takie osoby pragną być liderami swojej branży, są pełne energii, zapału, a ich ścieżka kariery często wiąże się z niezależnością i samodzielnym takim podejmowaniem decyzji, ryzykiem. Chcą, by inni postrzegali ich jako ludzi przedsiębiorczych, silnych. A w idealnej pozycji przy silnym Marsie mogą to być przedsiębiorcy, sportowcy, żołnierze, menadżerowie, kierownicy czy instruktorzy fitness.
Osoby z Medium Coeli w byku dążą do stabilności i bezpieczeństwa w swojej karierze. Są cierpliwe, wytrwałe, konsekwentne, co pozwala im budować trwałe fundamenty zawodowe. Ich sukces zawodowy przychodzi zazwyczaj dzięki systematyczności i solidnej pracy takiej, a nie jakimś gwałtownym zmianom czy mm, jakimś ryzykownym posunięciom. Publiczne, publicznie są e, postrzegani jako osoby wiarygodne i godne zaufania. Przy dobrze przy, e, posadowionej Wenus e, w ich kosmogramie mm, osoby takie mogą odnieść sukces jako finansista, architekt, kucharz, projektant wnętrz, mm, pracownik branży beauty, czy jako ogrodnik. Medium Coeli w Bliźniętach wskazuje na osoby, które odnajdują się w komunikacji, handlu, mediach, edukacji. Ich kariera może wiązać się z wieloma różnymi dynamicznymi zmianami, wielozadaniowością oraz umiejętnością adaptacji do różnych sytuacji zawodowych. Są to osoby, które cenią sobie intelektualne wyzwania i chcą być postrzegane jako komunikatywne, elastyczne, wszechstronne. Mocny Merkury pozwoli tutaj na pracę jako dziennikarz, nauczyciel, specjalista do spraw komunikacji, copywriter, pracownik w agencji reklamowej, handlowiec, czy też jako zawodowy polityk. Osoby z Medium Coeli w raku mają silne powiązania z emocjonalną stroną ich kariery. Ich praca często związana jest z opieką, wsparciem dla innych ludzi lub działalnością jakąś charytatywną. Mogą odnosić sukcesy w dziedzinach związanych z rodziną, domem, edukacją czy psychologią. Jeśli księżyc jest w dobrym położeniu i nie jest tu jakoś uszkodzony, Osoby takie mają szansę realizować się jako psycholodzy, pielęgniarki, pracownicy socjalni, opiekunowie dzieci, pracownicy w domach opieki, a czy też jako, ja, jako terapeuci zajęciowi. Medium Coeli we Lwie daje osob-, osobom taką wrodzoną potrzebę bycia zauważonymi i docenionymi. Ich kariera często wiąże się z kreatywnością, twórczością, przywództwem. Chcą być postrzegane jako osoby pewne siebie, pełne charyzmy i jako takie wyjątkowe osoby. Ich sukcesy zawodowe mogą wiązać się z różnymi publicznymi występami, sztuką lub jakimś zarządzaniem dużymi i medialnymi przedsięwzięciami. Mocne słońce daje tu duże szanse na sukces w zawodach takich aktorskich, jako menadżer, lider jakiś, muzyk, stylista, projektant mody, pre- prezenter telewizyjny, tancerz, czy jako reżyser. Osoby z Medium Coeli w Pannie to perfekcjoniści, którzy dążą do doskonałości w swojej pracy. Ich kariery mogą być związane z usługami, zdrowiem, edukacją czy analizą danych. Cenią sobie porządek, dokładność, co sprawia, że są postrzegane jako osoby sumienne i odpowiedzialne. Ich sukces często wynika z, umie- z ich umiejętności organizacyjnych i zdolności do rozwiązywania problemów. Znakiem Panny rządzi Merkury, więc jego mocną stro-, jego mocna pozycja pozwoli takiej osobie odnieść sukces w takich zajęciach jak analityk, dietetyk, pracownik administracyjny, księgowy, czy też jako jakiś kontroler jakości.
Medium Coeli w wadze wskazuje nam na osoby, które pragną harmonii w życiu zawodowym. Ich kariera mm, często wiąże się z relacjami interpersonalnymi, prawem, sztuką lub dyplomacją. Są to osoby, które chcą być postrzegane jako sprawiedliwe, zrównoważone, eleganckie. Ich sukces zależy bowiem od umiejętności i współpracy z innymi na budowaniu różnych harmonijnych relacji. Wagą włada Wenus, więc i tu jej silna pozycja pozwoli nam szybko odnieść sukces w takich zawodach jak prawnik, mediator, doradca jakiś wizerunkowy, stylista, projektant mody, fryzjer, kosmetolog albo jako grafik. Osoby z Medium Coeli w Skorpionie mają silną potrzebę kontroli i jakiejś transformacji w swojej karierze. Są to osoby, które mogą odnieść sukces w dziedzinach związanych z finansami, psychologią, nauką czy jakimiś badaniami. Ich, wizer- ich publiczny wizerunek jest często tajemniczy, a sukces u takich osób przychodzi dzięki wytrwałości i determinacji. Mogą być właśnie postrzegane jako takie osoby zdeterminowane, silne, już jakieś nieszablonowe takie. A i tutaj silny Mars albo Pluton mm, pozwoli takim osobom odnieść e, jakiś sukces zawodowy w takich dziedzinach jak detektyw, chirurg, psychiatra, jakiś pracownik służb specjalnych, jakiś specjalista do spraw zarządzania ryzykiem, patolog, czy doradca na przykład inwestycyjny. Medium Coeli w Strzelcu to osoby pełne optymizmu, które dążą do sukcesu w dziedzinach związanych przede wszystkim z edukacją, jakąś filozofią, podróżami lub duchowością. Ich kariera może mieć jakiś często międzynarodowy zasięg, a sukcesy często wynikają z otwartości ich na, na nowe doświadczenia i taką potrzebę ciągłego rozwoju.
Są postrzegane jako osoby entuzjastyczne, właśnie jako pełne pasji i otwarte na świat. Mocna pozycja Jowisza tutaj pozwoli takim osobom odnieść sukces jako nauczyciel akademicki, jakiś podróżnik zawodowy, przewodnik turystyczny, jakiś osoba duchowna, jakiś pracownik jakichś organizacji międzynarodowych, jakiś doradca czy coach rozwoju osobistego. Osoby z Medium Coeli w Koziorożcu to tacy urodzeni liderzy, którzy dążą do sukcesu przez ciężką pracę, wytrwałość. Ich kariera może być związana tutaj z jakimś zarządzaniem, polityką, nauką lub biznesem. Chcą być postrzegane jako osoba ambitna, zdyscyplinowana, odpowiedzialna. A ich sukces zawodowy przychodzi przede wszystkim dzięki cierpliwości i długoterminowej strategii. Dobrze posadowiony Saturn i jego harmonijne aspekty pozwolą takiej osobie odnieść sukces jako jakiś prezes, jakiś wysoko postawiony pracownik korporacji, inżynier, jakiś ekspert finansowy, pracownik administracyjny, projektant jakichś różnych systemów, prawnik, czy jako kierownik budowy. Medium Coeli w Wodniku mm, wskazuje na osoby bardzo innowacyjne, które pragną wprowadzać zmiany w społeczeństwie. Ich kariera często wiąże się z jakąś nowoczesną technologią, nauką, jakimiś nowoczesnymi mediami lub działalnością społeczną. Są postrzegane jako takie osoby oryginalne, niezależne, nowatorskie. I ich sukcesy zawodowe najczęściej wynikają właśnie z umiejętności patrzenia na świat w jakiś innowacyjny i postępowy sposób. Tu również silna pozycja Saturna, ale i też Urana wskazuje na predyspozycję do pracy jako programista, specjalista I T jakiś, artysta jakichś sztuk nowoczesnych.
pracownik mediów społecznościowych, naukowiec, influencer, socjolog, aktywista społeczny, czy obecnie bardzo pożądany specjalista do spraw A I. Osoby z Medium Coeli w rybach dążą do kariery związanej z twórczością, sztuką, duchowością lub pomocą dla innych. Ich praca często ma głęboki wymiar emocjonalny i duchowy. Chcą być postrzegane jako osoby współczujące, twórcze, inspirujące. Sukcesy zawodowe wynikają z ich najczęściej intuicji, wrażliwości i zdolności do pracy twórczej. Silny Jowisz i Neptun dają takiej osobie większe szanse na zaistnienie w takich zawodach jak artysta, terapeuta, jakiś medium, muzyk, pracownik branży filmowej, aktor, pracownik socjalny, pielęgniarka, lekarz czy doradca duchowy. Jeśli podobał Wam się ten materiał, dajcie lajka i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Miło mi będzie również, jak podzielisz się w komentarzu swymi obserwacjami względem swego położenia Medium Coeli. Czy rzeczywiście jakoś się ono w Twoim życiu łączy z Twoim wymarzonym zajęciem albo zawodem? Jeśli nie wiesz, gdzie jest Twoje Medium Coeli, skorzystaj z jakiegoś kalkulatora online liczącego domy lub skorzystaj ze strony astro kropka com. I przypomnę tu tylko, że Medium Coeli to wierzchołek dziesiątego domu. Zapraszam Cię też do skorzystania z moich porad astrologicznych. I jeśli pragniesz lepiej poznać siebie, odkryć swoje mocne strony, sprawdzić swoją obecną sytuację życiową, przygotować się na nadchodzące jakieś zmiany lub sprawdzić w horoskopie swe relacje, jestem do Twojej dyspozycji. Zapraszam Cię na moją stronę astrologos kropka p l, gdzie dowiesz się wszystkiego. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.